Witajcie w nanoserwisie. Dzisiaj mamy kolejnego laptopa do omówienia, do sprawdzenia, do diagnozy. To jest laptop gamingowy F X pięćset pięć G M A L dwieście dziewięćdziesiąt dwa. Klient przyszedł do mnie z tym laptopem, stwierdził, że coś zaczęło śmierdzieć, laptop się wyłączył. Otworzył go sobie od spodu sam i się okazało, że twierdzi, że tam jest jakiś element wypalony, a konkretniej kondensator. Laptop się nie włącza. Zobaczymy, co się dzieje. Zobaczymy, czy nie ma śladów zalania. Trzeba go po prostu rozkręcić. Ale obawiam się, że to nie będzie tylko kondensator. Jak klient mówi, że to tylko bezpiecznik albo kondensator, to się okazuje, że jest jakiś Armagedon przeważnie. Okej, do roboty. Trzeba zajrzeć do niego. Patrzcie, klient sobie baterię wypiął. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze zrobił. Baterię sobie na razie usuniemy. O, proszę bardzo. Tutaj, w tym miejscu. Zaraz Wam pokażę na zbliżeniu. Widać, widać, że jest kondensator uszkodzony. Wypalił się. To jest linia głównej, tutaj jest główna linia zasilania. Tutaj doszło do zwarcia. Zaraz przyłożymy miernik do tych kondensatorów tutaj obok. Są te spalone. Tu jest ta główna linia na tych wszystkich większych kondensatorkach. I zobaczymy, czy tutaj nie ma zwarcia do masy, tak? Sprawdzamy, czy nie ma przejścia do masy. Tu mamy masę. Tu mamy główną linię dziewiętnaście woltów. Nie mamy zwarcia. Nie mamy zwarcia, a laptop prawdopodobnie nie działa. Usunę to wszystko tutaj. Stąd. I zobaczę, podłączę zasilacz. Jeszcze po-, posprawdzam sobie główną linię zasilania. Dwa klucze tutaj gdzieś powinny być. Tutaj gdzieś, z drugiej strony chyba. I zobaczymy, czy przypadkiem nie wyleciał w powietrze mostek. Tutaj. Albo procesor, albo ten dry most tutaj. Jeżeli ten dry most wyleciał w powietrze, to mógł dostać, mogła dostać, yy, mógł dostać po prostu procek. Widzę, że to jest, e, zasilanie procesora w tym miejscu. Mamy trzy fazy plus czwarta faza prawdopodobnie dla grafiki w procku. No zobaczymy. Patrzcie, jak wygląda rejon tutaj tego kondensatora wypalonego. Ja tutaj usunąłem ten kondensator, on się po prostu wpalił w płytę, ale tutaj, słuchajcie, nie ma zwarcia. Jest dwa R dwa, jakiś bootstrap rezystor.
Wyczyścimy to zaraz alkoholem. Tutaj mamy DryMosa. No, trzeba to po prostu jeszcze oczyścić. Rejon tego kondensatora oczyszczony. Zanim zaczniemy coś tutaj robić jeszcze, ja bym chciał tą płytę obejrzeć jeszcze z drugiej strony, czy przypadkiem tam coś z drugiej strony się nie spaliło. Więc musimy ją rozkręcić, odkręcić od tego kadłubka, ściągnąć chłodzenie, wyciągnąć dysk i zobaczyć, jak to wygląda z drugiej strony. Płyta wyciągnięta już na biurku. Eee, powiem wam tak, wstępnie ją obejrzałem sobie, ona strasznie jest za-, zabrudzona, przynajmniej z drugiej strony, nie widać śladów zalania. Co jeszcze? Znalazłem tutaj jedną rzecz, zaraz ją pod mikroskop wrzucę i pokażę wam jeszcze jedną, jeden element uszkodzony, bo wiedziałem, że tak się nie skończy na jednym kondensatorku, bo to byłoby zbyt piękne, aby było prawdziwe. Rejon z drugiej strony płyty głównej. Zobaczcie, tu mamy jakiś układ S M D wypalony. Nie wiem, co to jest. Sześcionóżkowy układ. Trzeba znaleźć dokumentację do tej płyty, znaleźć oznaczenie tej płyty. No. Także tutaj może być. Znaleźć też kość S P i zobaczyć, czy nie ma zwarcia na ósmej nodze. Czy przypadkiem nam procek nie dostał. Bo wtedy to będzie już praktycznie pozamiatane, bo takich procków raczej się nie, nie opłaca wymieniać. Co dalej? To jest ten rejon, ten, gdzie jest ten układ uszkodzony, którego Wam przed chwilą pokazywałem pod mikroskopem. Zdemontujemy chłodzenie, zdemontujemy ramy. Sprawdzimy sobie, jaki jest dokładny model tej płyty głównej. Jestem bardzo ciekawy. W tym rejonie mamy BIOSa. Zaraz przystąpimy do pomiarów. Wstawiamy sobie pomiar napięcia. Wpinamy się w pole masowe. I tu mamy BIOSa, kość BIOSa. Mamy tu pierwszą, drugą, trzecią, czwartą, piątą, szóstą, siódmą i ósmą nogę. Zmienimy sobie na pomiar rezystancji. I mamy na ósmej nodze około jeden, ponad półtorej kilo ohma, więc nie jest źle. Jest całkiem nieźle. Jeżeli z naszym BIOSem nie jest źle, no to możemy przystąpić dalej do pomiarów. Mamy tutaj trzy fazy dla karty grafiki, jedną fazę dla V RAM-u tej karty. Popatrzmy. Tu mamy około stu dziewięćdziesięciu prawie ohmów. Te trzy fazy będą bardzo nisko. Rdzeń karty grafiki osiem dziesiątych ohma. I tutaj tak samo będzie. Tak. Tu mamy fazę dla C P U. Sprawdźmy. sześć, siedem, trzy, dziewięć, trzy osiem. Tu mamy sześć siedem i tutaj. Tu mamy też sześć siedem. Tu mamy na tych dwóch dławikach sześć siedem, tu mamy trzy osiem. Tu mieliśmy ten kondensator wypalony na tym DryMosie. Została nam jeszcze ta faza i ta, sprawdźmy. trzy siedem trzy sześć, tak? Czyli te trzy fazy dla procesora. Tutaj mamy co? Około trzydziestu ohmów. Ok, tutaj mamy most Intela. Gdzieś w rejonie powinno być zasilanie tego mostka. czterdzieści trzy ohmy i spada. czterdzieści trzy. Tu mamy prawdopodobnie cewkę ładowania baterii. Tu może być wysoko. Ale dla pewności sprawdźmy sobie na niskim, na niskim pomiarze rezystancji. Będzie przejście na dodatni biegun, czy nie? Baterii. Jeszcze raz. Tu. Tu proszę. Tutaj jest. Widzicie? Tu prawdopodobnie zasilanie ramu. Zaraz zobaczymy. D D R cztery. pięćset ohmów. pięćset czternaście. I tu podstawowa przetwornica prawdopodobnie trzy, trzy i pięć A L W. dwieście pięćdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt i rośnie. I ta druga linia. Ta druga linia bardzo nisko, czy mi się wydaje? Nie, też jest tak. Ale jest niżej, znacznie niżej, patrzcie. Nie rośnie nam. To też nie jest źle. Napięcie C M O S-a mamy trzy wolty. Co nam jeszcze pozostało? Sprawdźmy sobie, co to jest za układ, który nam wystrzelił z drugiej strony płyty głównej. Może to weźmiemy pod mikroskop. Tu mamy układ ładowania. Tu mamy gniazdo zasilania od kabla zasilającego bezpośrednio. Tu mamy dwa klucze, prawdopodobnie te główne, pierwszy i drugi, i główny rezystor pomiarowy. Od razu sobie sprawdzimy, czy tu nie, czy tu nie ma zwarcia na tym głównym rezystorze. Zakres zmieniamy. Może w inne miejsce się wepnę, bo tutaj nam miernik nic nie pokazuje, dziwne. Coś tam powinien pokazać w zasadzie. Ale jest open, open line, tak? Ok, sprawdzimy te dwa tranzystory.
Spadek cztery, zero czterdzieści pięć, prawie pół wolta. W drugą stronę nie ma spadku. I teraz ten pierwszy tranzystor nie ma spadku. Bardzo źle. Tak, jest ten tranzystor uszkodzony. Jeszcze raz Wam pokażę. Nie ma spadku, jest zwarcie totalne na pierwszym MOSFEcie, co mogło spowodować taką sytuację. Spalił się kondensator na głównej linii zasilania. Uszkodził nam MOSFETA. Popłynął bardzo duży prąd. Taki, że kondensator tutaj się wypalił. Ja już go tutaj usunąłem. Uszkodził nam się ten element. Zaraz zobaczymy, co to jest ten sześcionóżkowy element. Tu niedaleko jest układ ładowania B Q dwadzieścia cztery siedemset osiemdziesiąt S, więc może to mieć związek bezpośrednio z zasilaniem, detekcją zasilacza bądź, bądź yy, tym zwarciem na głównej linii zasilania. Na pewno to ma związek. Biorę płytę pod mikroskop i zaraz Wam pokażę, jak to wygląda na schemacie. Układ wygląda pod mikroskopem. Jedna z część po prostu wyjarana totalnie. Hmm. Mam akurat do tej płyty boardview i schemat. Zaraz zobaczycie, co to jest i o co tutaj chodzi. A tutaj jeszcze macie te tranzystory MOSFET. Pierwszy, to jest ten drugi przy tym rezystorze pomiarowym, a to jest ten pierwszy, który nam padł i prawdopodobnie ze względu na ten kondensator, który był niskiej jakości albo musiało się coś tutaj wydarzyć, no, no zwarła się ta główna linia zasilania i pierwszy tranzystor nam poleciał. Ja podejrzewam, że one mają bardzo duży prąd drenu, są bardzo, bardzo mocne te tranzystory. Będę musiał poszukać po prostu zamiennika dla tego tranzystora. A teraz, jak obiecałem, zobaczymy sobie na schemacie, jak to wygląda. Proszę bardzo, to jest board view tej płyty. Tu mamy ten element Q osiemdziesiąt osiem zero dziewięć. Zobaczmy, co to jest. Zobaczmy na schemacie. Q osiemdziesiąt osiem zero dziewięć, proszę. Już. To jest ten element. To jest podwójny MOSFET w jednej obudowie. To jest taki mały MOSFET.
On jest skonfigurowany na, na dwóch chyba dzielnikach napięcia. Dwa wyjścia są. Dock in, A D dock in i tutaj mamy A D dock in. To jest obwód Over Voltage Protect, czyli zabezpieczenie przeciw przepięciu. I tutaj jeden z tranzystorów nam wyleciał w powietrze, to znaczy się troszeczkę ugotował, jak widzieliście. Tu macie ten, to jest wszystko w tym obwodzie, e, z układem ładowania dwadzieścia cztery siedemset sześćdziesiąt osiem B Q. Wersja S, czyli szybka, jest tutaj opcja boostowania ładowania. Być może to ma z tym związek. Tu mamy wejście, gniazdo zasilania. Tu mamy pierwszy MOSFET Q osiemdziesiąt osiem zero jeden i Q osiemdziesiąt osiem zero dwa. Ten Q osiemdziesiąt osiem zero jeden jest po prostu uszkodzony, spalony i zwarty. Musimy sprawdzić te obwody tutaj. Tą diodę tutaj, tą diodę tutaj. W obwodzie A C Detect piąta noga układu dwadzieścia cztery siedemset osiemdziesiąt S. Ten dzielnik napięcia trzeba sprawdzić. Tu powinno być między dwa cztery a dwa sześć wolta. Może ta dioda się tutaj też spaliła, to zobaczymy. Tu mamy podwójną diodę osiemdziesiąt osiem zero jeden, to też trzeba sprawdzić. Co jeszcze? Zasilanie układu ładowania V C C trzeba sprawdzić. E, rezystory Bootstrap, to już tak dla, dla pewności. E, I-limitation, czyli sprawdzenie, znaczy limit prądu ładowania na baterii, to na razie nas nie interesuje. S C L I S D A to jest komunikacja, to nas nie interesuje. Nas interesuje A C N, A C P, A C Drive. Najważniejsze, czy się nie uszkodził tutaj ten nasz układ ładowania, bo A C Drive bezpośrednio biegnie do bramek tych dwóch tranzystorów MOSFET. Jeżeli jeden się przebił i tutaj poszło na bramkę dosyć wysokie napięcie, to może się też nam układ ładowania spalił. Z tym, że te, te bramki, one widzę, widzę, że to zabezpieczona jest przynajmniej ta bramka tego pierwszego tranzystora. Jest na, po drodze jest tutaj jeszcze rezystor R osiemdziesiąt osiem zero trzy, cztery kilo, kiloomowy, więc chyba układ ładowania przeżył, mam nadzieję. Co jeszcze jest? Mamy A C OK, A C Detect. To wszystko nas tutaj interesuje. Od pierwszej do szóstej nogi plus zasilanie, to nas interesuje. I jeszcze jest tak zwane wyjście liniowe sześciowoltowe. Noga dwadzieścia cztery zdaje się, regn, tak? Tutaj powinno być sześć wolt. Napięcie liniowe. To jest taki, takie napięcie, które, które układ po podłączeniu zasilania automatycznie generuje. Tu po drodze mamy jeden kondensatorek i mamy podwójną diodę. Ta dioda jest bardzo ważna, trzeba ją też sprawdzić, tak?
No i oczywiście trzeba wymienić ten element, czyli ten Q osiemdziesiąt osiem zero dziewięć. Ja zobaczę, czy ja znajdę coś takiego lub coś podobnego. To są dwa e, tranzystory MOSFET w jednej obudowie. O kanale chyba od źródła do drenu mamy diody, więc to są dwa małe tranzystorki MOSFETy N-channel.
Więc co na początek? Wymieniamy na początek ten tranzystor MOSFET podwójny. Eee, to jest MOSFET siedem N. Zdaje się, poczekajcie. To jest od tego obwodu, o którym Wam mówiłem, dwa N siedem tysięcy dwa D W. Ja mam K D W. Takie tranzystory. To sobie to wymienimy. Potem wymienimy ten pierwszy klucz. To jest MOSFET N-Channel. Ten pierwszy. Ten drugi jest sprawny. N-Channel i ma prąd drenu sto amperów. Bardzo mocny tranzystor. Zobaczę, czy znajdę jakiś zamiennik. Jak znajdę, to wymienię może od razu te dwa w parze. I oczywiście zajmiemy się naszą tutaj, naszą dziurą w płycie. W tym miejscu. Po tym, po tym e, kondensatorze, który tutaj się spalił. Mam nadzieję, że, że ten, że ten DryMOS tutaj przeżył nam, bo to jest jedna z faz dla e, procesora, ten dławik. No to do dzieła. Dajemy tutaj troszeczkę fluksa. Uruchamiamy hota i zaraz demontujemy naszego delikwenta. To będzie momencik. On się chyba nie przygrzał do laminatu, mam nadzieję. Bo tak czasami też bywa przy takim wypaleniu się. No, oporny jest, oporny. Jeszcze chwila. Proszę bardzo. Jeden element zdemontowany. Teraz bierzemy się za naszego MOSFETA. A myślę, że spokojnie. Mój nowy hocik ogarnie temat.
To jest bardzo, bardzo duży prąd drenu. Dren źródło. Powiem Wam szczerze, że bardzo mocne tranzystory. To jest w ogóle to jest gamingowy laptop i przez ten pierwszy tranzystor podczas ładowania baterii i na przykład jak ktoś ma baterię wyładowaną, uruchomi grę i obciąży mocno komputer, to tutaj jest taki tranzystor niestety potrzebny, który wytrzymuje duży prąd. Proszę bardzo, zdemontowałem go. Proszę bardzo, tranzystor zdemontowany. Zobaczmy, czy nam z-, zwarcie tutaj zanikło. Że... Pokażę Wam, że nie ma zwarcia tutaj między drenem a źródłem. Już nie ma zwarcia. Proszę bardzo. A nasz tranzystor, dren źródło, jest przebity. I ten tranzystor będziemy właśnie, jesteśmy w trakcie wymiany i mamy ten układ dwa N siedem tysięcy dwa. Ja tutaj mam jeszcze swoje układy dwa N siedem tysięcy dwa K D W. Co prawda z wylutu, ale one są sprawne. Jeden z tych układów posłuży nam tutaj do naprawy tej płyty głównej. Jeszcze muszę poszukać tego MOSFETA, znaleźć tak, takiego mocnego. Zobaczę, czy znajdę. Teraz będziemy montować tranzystor zamiennik. Eee, wytrzymałość około stu amper, M D U piętnaście jedenaście. Zobaczcie. Damy tutaj trochę topnika i rozpoczynamy proces lutowania. Oczywiście tu jest, e, lut bezołowiowy. To chwilę musi potrwać. Tam się płytka nagrzeje, nabierze energii. I już nam prawie siedzi. W zasadzie już siedzi na miejscu.
Tak. Teraz będziemy montować naszego, naszego S M D K podwójnego MOSFETA dwa N siedem tysięcy dwa. To jest takie maleństwo. Oczywiście układ jest z wylutu, tutaj nie ma co się oszukiwać. Zobaczmy teraz. Tu mamy klucz. Trzeba go dobrze spozycjonować. Ok, i uruchamiamy hota. On powinien wskoczyć na swoje miejsce sam w zasadzie. Lutować będziemy na spoiwie bezołowiowym. Ja tutaj nic nie zmieniałem. Ale układ, układ jest oporny. O, zaraz wskoczę na swoje miejsce. Elegancko. Chwilę trzeba poczekać. I w zasadzie już siedzi. Proszę bardzo. Gotowe. Teraz to trzeba wyczyścić. Oczywiście nie można zapomnieć o naszym tutaj, naszym otworze. Po wypalonym kondensatorze, tutaj w tym miejscu. Tutaj się przyp-, przypałętał jakiś brud. Jakieś włókno po czyszczeniu. To trzeba wszystko oczyścić. Zalakierujemy to. Ja tutaj lakierem to zabezpieczę. Na początek weźmiemy, wlutujemy tu kondensatorek. Mam nadzieję, że ten DryMOS jest sprawny, że nie trzeba będzie jeszcze części zamawiać. Już tutaj był kondensator wgrzany. Ja uruchomię lutownicę zaraz i pobielimy tutaj te końcówki. Tu z tej strony i z tej. Cały spód trzeba będzie zabezpieczyć lakierem, bo tutaj jest wypalona płyta niestety. No i to chwilę potrwa. Kondensator wlutowany. Tutaj troszeczkę to obczyściłem alkoholem. Teraz to zabezpieczymy sobie. Ja już go sprawdziłem, nie ma przebicia. Teraz sobie zabezpieczymy to lakierem bezbarwnym. Tak na wszelki wypadek. I to w ciągu dziesięciu lat, minut, minut nam wyschnie i będzie można próbować uruchomić laptopa. Zamontujemy naszą płytę w kadłubku.
Tutaj jest taki śmieszny flex, tu trzeba to pierw podłączyć w ten sposób. Zaraz to było z tej strony, z tej strony, tak. Tak to troszeczkę niewygodnie jest, jest skonstruowane. Ja muszę odwrócić całość, wepiąć tego flexa w ten sposób, jakby do góry nogami. To jest flex od przycisku power, zdaje się, o ile się nie mylę, albo jakiś flex z czujnikami. O i siedzi. Gotowe. I teraz płyta sobie osiądzie na, na swoim miejscu. Płyta jest dosyć delikatna, powiem Wam szczerze. Bardzo cienki laminat. To wszystkie tu flexy, na nie trzeba też uważać. Ona musi wskoczyć na swoje miejsce i tutaj musi się zazębić z, z miejscami na porty, na port audio i tak dalej. Zobaczmy, czy tak się stało. Widzicie? Musi to wszystko ładnie tu pasować. Ok, przykręcimy płytkę na kilka wkrętów. E, zrobimy termikę, to znaczy wyczyścimy tutaj jeszcze te, te jądra układów C P U i G P U. Założymy radiator i spróbujemy tą płytę uruchomić w tym kadłubku. Oczywiście uzupełnimy też RAM. Ok, laptop, laptop skręcony, tyle o ile nie wkładam Wi-Fi, nie wkładam e, dysku z systemem S S D, jednego i drugiego. Chcemy po prostu sprawdzić, czy ten laptop nam się uruchomi. Wszystkie podstawowe fleksy zostały wkręcone. Oczywiście antenki sobie zabezpieczę. Laptopa sobie obrócę na drugą stronę. Cyk, w ten sposób. Laptop na biurku.
Wi-Fi nie podłączone oczywiście. Zaraz będziemy sobie podłączać zasilacz. Będzie chwila prawdy. Uwaga. On się może uruchomić z pewnym opóźnieniem, bo nie ma baterii włożonej jeszcze. O, podłączony. Widzieliście, mignął na chwilę. Kontrolka ładowania baterii się zapala, także nie, nie emituje żadnego dymu, że tak powiem, <laughs> śmiesznie. Łączymy. Podświetlenie klawiatury się załączyło. Proszę, jest logo. Jest logo. Udało nam się. Teraz testy grafiki, procesora. Teraz trzeba wykonać testy obciążeniowe, grafiki i tak dalej. Sprawdzić porty. Widzę, że klient sobie hasło założył na BIOSie. Podsumowując, uszkodzony podwójny MOSFET dwa N siedem tysięcy dwa. O, tutaj już nóżka odpadła. Drugi tranzystor Nikos z firmy P C K P K C H dwa B B. Fajne oznaczenie. Dosyć mocne. I oczywiście kondensator był wypalony, wypalona dziurka w płycie głównej, to trzeba było wszystko zabezpieczyć. No i super, że się udało. Generalnie udało się. Mamy tutaj i siódemeczkę osiem siedem pięć zero H. Mamy G T X tysiąc sześćdziesiąt, mamy drugą grafikę Intela sześćset trzydzieści. Ja oczywiście przejdę do, później do testów, ale, ale wszystko wskazuje na to, że będzie ok. Dzięki za oglądanie. Jak coś, to subujcie, jak się podoba. I łapka w górę, a jak nie, to łapka w dół. Jak tam wolicie. Cześć, na razie. Hejka.